Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Co każdy dyskopata powinien wiedzieć. Ostatnio nagrałem taki długi odcinek, półgodzinny, gdzie opowiadam, jak to wszystko się odbywa, jak to wszystko przebiega, jak to jest z tą dyskopatią, co wolno, a czego nie wolno. I dzisiaj chciałem kontynuować temat, poruszyć dwa w sumie tematy związane z tym zagadnieniem, czyli trening brzucha u osoby dyskopatycznej i dekompresja. Jako że no nie chciałem po prostu robić materiału, który będzie trwał 2 godziny, gdzie będą zawarte wszystkie te informacje, bo wiadomo, że część z Was nawet by nie dotrwała do połowy, gdyż no za dużo informacji naraz, natłok informacji, nowe rzeczy to nie jest za dobrze, czyli to trzeba wszystko stopniowo. Dzisiaj, tak jak mówię, trening brzucha u osoby dyskopatycznej, ale także u osoby, która chce stosować profilaktykę, tak? Prewencję kontuzji kręgosłupa i dekompresja. Trening brzucha. Zostałem zapytany już milion razy, jak powinien wyglądać trening brzucha u osoby dyskopatycznej, czy u osoby, która chce dbać o profilaktykę kręgosłupa, urazów kręgosłupa. I podstawowy problem polega na tym, że wielu z Was źle interpretuje ogólnie hasło, frazę mięśnie brzucha, gdyż bardzo dużo osób, mając na myśli trening brzucha, ma na myśli po prostu trening prostego brzucha, tak? A prosty brzucha to jest tylko i wyłącznie, to jest to, czego tutaj właśnie u mnie nie widać jeszcze. Kaloryfer, potocznie zwany kaloryfer prosty brzucha, jest tylko jedną z wielu składowych systemu, nie mogę się wysłowić, systemu, który powinniśmy traktować właśnie jako brzuch, jako całość, tak? Bo brzuch to nie jest tylko prosty brzucha, to jest masa innych mięśni. Cały ten system, o którym chcę dzisiaj właśnie nawijać, czyli core, to jest po prostu system odpowiedzialny, system mięśniowy odpowiedzialny za nie tyle powodowanie ruchu, co opieranie się ruchowi, tak? Czyli większość właśnie mięśni agonistów pracujących odpowiada za poruszanie kończyną, tam stawem i tak dalej. Natomiast nas interesuje trening polegający na niedopuszczaniu do ruchu, jako że funkcją główną koru jako systemu jest opieranie się siłą działającą na kręgosłup lędźwiowy, czyli niedopuszczanie do ruchu, tak? Czyli w sytuacji, kiedy działa pewna siła z pewnym wektorem na nasz kręgosłup, zadaniem poszczególnych tam elementów koru i koru jako całości jest obrona przed tą siłą, czyli konkretnie chodzi o obronę przed zgięciem w bok, obronę przed zgięciem w przód, obronę przed przeprostem, czyli ekstensją i obronę przed rotacją, czyli cztery główne funkcje.
I teraz dobry trening core'u powinien zawierać przynajmniej po jednym ćwiczeniu na każdą z tych funkcji. Mówię przynajmniej po jednym, ponieważ tam no, zależy jeszcze od stanu delikwenta. Jeżeli jest osoba, u której dana funkcja jest kulejąca, zaległa, jest lakująca, jak to się teraz ładnie mówi, więc będzie wymagała większego nakładu pracy. Czy to jak chodzi o objętość, czy tam o dołożenie po prostu większej ilości ćwiczeń, czyli tak jak zawsze jest kwestia indywidualna. Teraz funkcja pierwsza, antyzgięcie w bok, czyli obrona przed zgięciem w bok. Przykłady ćwiczeń. No, na przykład mnie rozpierdala osobiście, jak widzę gościa, który bierze sobie ketla lub sztangielkę 40 kg i robi takie, wiecie, sidebendy na mięśnie skośne brzucha. I co prawda mięśnie skośne brzucha obrywają bardzo mocno podczas tego ćwiczenia, ale dochodzi do zgięcia w bok z kompresją osiową, czyli pod obciążeniem, czyli jest to proszenie się o problemy. Już chciałem powiedzieć brzydko, o co innego. Zamiast tego lepiej byłoby zaatakować sobie tą samą partię, nie doprowadzając do fleksji w bok, do zgięcia w bok kręgosłupa, czyli można by zastosować na przykład side bridge, na przykład suitcase walk, czyli spacer farmera jednorącz. U osoby dyskopatycznej zależy tam, jaki stopień zaawansowania jest. No, osoby z poważną dyskopatią suitcase walk nie będzie może najlepszy na początek, natomiast side bridge na przykład jak najbardziej nie powoduje kompresji, więc się nada. Kolejna funkcja, przykładowo Pallof press na obronę przed rotacją, czyli antyrotacja. Tak, jak kto nie wie, to odsyłam ponownie do strony www.youtube.com. Dalej, na funkcję antyprzeprost może być plank, tak zwany, czyli taki najbardziej popularny już ćwiczeń rehabilitacyjny, prawda? Wszyscy teraz planki robią, bo to podobno kręgosłup chroni. Plank może być zwykły plank, może być w wersji jakiejś utrudnionej, czyli na piłce do pilatesu, czy już dla kozaków stir the pot, czy nawet abroder, tak? Czyli wersje trudniejsze. Jeżeli dla kogoś zwykły plank jest za łatwy, tak? To jest obrona przed przeprostem, czyli funkcja trzecia. I obrona przed zgięciem. Tutaj jest troszkę bardziej skomplikowany temat, gdyż wymaga wymaga zrozumienia pewnych procesów, które zachodzą w naszym ciele. Otóż obrona przed zgięciem to jest, jak wiadomo, praca izometryczna prostowników grzbietu, ale też, a może i nawet przede wszystkim praca tłoczni brzusznej, czyli wywołanie tłoczni brzusznej, aktywacja poprzecznego brzucha, to jest jakby ze strony mięśni brzucha jakby najbardziej istotny element, tak, obrony przed zgięciem. Czyli przykłady ćwiczeń. Przysiad, martwy ciąg, czyli takie ćwiczenia, które właśnie prowokują fleksję, prowokują zgięcie. Wykonane oczywiście bez tego zgięcia, tak, będą stymulować pracę, stymulować wzmacnianie tej funkcji antyzgięcie w prawidłowy sposób. Antyfleksja, tak? Jeżeli ktoś nie rozumie, o czym mówię, to sobie wyobraźcie, że oddech przeponowy, który tak, ten temat oddechu przeponowego jest gwałcony przeze mnie często na KFD, nie tylko. Jestem, można powiedzieć, zboczony na tym punkcie, dlatego że no, dużo osób po prostu nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ważny oddech jest w kwestii uzyskania maksymalnej stabilności, bezpieczeństwa, zwłaszcza kręgosłupa. Więc sprawa wygląda tak, że oddech jest przeponowy, a nie piersiowy, czyli staramy się wciągać powietrze tak, żeby się robił palumboizm, czyli wielki bebzon. Powietrze wciągamy w przeponę, a później po prostu przemy, tak? Tak jakbyśmy chcieli urodzić dziecko. Po prostu. No panowie może akurat nie będą w stanie tego zrozumieć, ponieważ panowie raczej rzadko rodzą, więc no nie jestem w stanie tego opisać prościej, jak tak, że wykonujemy parcie takie, jakbyśmy chcieli po prostu postawić klocka, tak? Czyli takie mocne, mocne parcie. To spowoduje właśnie aktywację tych struktur, które są odpowiedzialne za antyzgięcie, tam poprzeczne między innymi, i napięciem mięśniowym zatrzymamy sobie, zablokujemy sobie balon z powietrzem swego rodzaju, który stworzył się w wyniku zassania powietrza do przepony, do jamy brzusznej. I teraz, jeżeli mamy klatkę piersiową, klatkę z piersiami, mamy miednicę i między klatkę piersiową a miednicę wpierdzimy taki wielki balon z powietrzem i zamkniemy go mięśniowo, tak żeby powietrze nie uciekało, no to oczywistą sprawą jest, że będzie on bardzo, bardzo utrudniał doprowadzenie do zgięcia w przód kręgosłupa, a także do zgięcia w każdą inną stronę. Także jest to baza, jak chodzi o obronę przed ruchem kręgosłupa w którąkolwiek stronę, czy do rotacji, czy do zgięcia w bok, czy do przeprostu, ale jest to kluczowe, jeżeli chodzi o funkcję antyzgięcie w przód, czyli to, co zazwyczaj powoduje właśnie powstawanie dyskopatii, tak? Czyli tak zwany koci grzbiet. I odsyłam do odcinka, jednego z odcinków z dziewczynami mojego na KFD. Tamten temat był szeroko omawiany, czy nawet w dwóch odcinkach, tam kto będzie chciał, to raz, dwa znajdzie. Także no, prościej tego nie jestem w stanie opisać.
Jak działa właśnie cała ta tłocznia brzuszna w kwestii obrony przed zgięciem i tak jak mówię, przykłady ćwiczeń to są właśnie siady, ciągi wykonane poprawnie, a z wydłużoną ekscentryką, z pauzą w dolnej, środkowej części ruchu, tak żeby zwiększyć time under tense, czyli czas pod napięciem dla tych brzusznych struktur, żeby nauczyć się kontrolować oddech, tak, w sytuacji ekstremalnej, czyli pod ciężarem. Super sprawa. To trzeba wprowadzić umiejętnie, więc to też często będzie wymagało fachowego oka, tak? Co dalej? Wspomniałem ostatnio, że pewien znajomy czarownik z UK, mianowicie Wodyn, Andrzej Roszkowski, polecił mi jakiś czas temu pewien patent, który polega na ściąganiu ciśnienia z krążków międzykręgowych poprzez trakcję. Czy patent był mi już wcześniej znany, z tym, że właśnie Andrzej mnie utwierdził w przekonaniu, że warto sobie faktycznie zainwestować w tą procedurę i namówił mnie, żebym sobie kupił stół do inwersji. Czyli taki stół, po prostu mówiąc krótko, wiszący, że człowiek się instaluje na taki stół, który wygląda generalnie jak deska do prasowania, taka większa, i się blokuje sobie nóżki takim specjalnym blokerem do nóżek, prawda? I wypierdziela się głową, przepraszam, głową do dołu, nogami do góry, pod odpowiednim kątem, czyli generalnie wisimy sobie, wisimy to jest może za dużo, leżymy sobie głową do dołu, a odciążając w ten sposób dyski. Jak to działa? Generalnie działa to w ten sposób, że każdy, kto chodził na fizykę, a nie na wagary w szkole, wie, jak działa kompresja, czyli ścisk. Nasz kręgosłup jest niestety pod kompresją osiową przez cały czas, kiedy znajdujemy się w pozycji pionowej. Nie tylko podczas dźwigania, ale w ogóle. Ponieważ grawitacja zawsze działa pod kątem 90 stopni, a więc wystarczy sobie usiąść, tak jak ja teraz siedzę, lub sobie stanąć. Zawsze kiedy tułów jest w pionie, to jest kompresja osiowa, tak? Czyli zgniatamy ten kręgosłup wzdłuż jego osi. I teraz to chujowe zjawisko no nie jest równoważone, tak? Czyli nie ma w życiu normalnego człowieka takiej sytuacji, że dzieje się... Ktoś napisał do mnie i nie widzę teraz swojej twarzy, bo mi wyskoczyła wiadomość. Jest. Czyli procesy kompresyjne nie są równoważone procesami dekompresji, czyli przeciwieństwo kompresji, tak? Chyba że właśnie się zainstalujemy na taki stół i sobie poleżymy jakiś tam czas. Można powiedzieć, że no tam akurat wystarczyłoby się położyć w poziomie i już ta kompresja maleje. Owszem, maleje, ale to może być niewystarczające, zwłaszcza dla osób dyskopatycznych, tak? Znowu te muchy. Nie mogę tego kurestwa wytępić, nie? Owocówki. Więc tak, jeżeli mamy kręgosłup Czy nawet tak. Jeżeli wisimy sobie głową do dołu, to dzieje się coś takiego, że kręgi są od siebie oddalane. Jest takie zjawisko, jakbyśmy chcieli oddzielić tułów od nóg, tak? Kręgosłup się rozciąga wzdłuż własnej osi, czyli jest trakcja, tak? I w tym momencie podciśnienie wewnątrz, tutaj wewnątrz dysku powoduje, że on zostaje częściowo zassany do środka i protruzja maleje, czyli tam delikatnie się ta wypuklina może cofnąć, co jest korzystne, zwłaszcza w sytuacji, jeżeli mamy do czynienia z uciskiem na korzeń nerwowy, tak? Czyli w tym momencie, no wiadomo, że to nie leczy, ale minimalizuje uszczerbek, minimalizuje objawy bólowe i najważniejsze neurologiczne, jeżeli takowe są. Wiadomo, że to jest tymczasowe, dlatego że teraz później no, nie liczcie na to, że po takim jednym zabiegu już macie z głowy dyskopatię. Po prostu jest to swego rodzaju granie na zwłokę, ponieważ wiadomo, że jak się spionizujemy, czy tym bardziej dopierdolimy jeszcze jakieś obciążenie na treningu, to znowu kręgosłup ulegnie kompresji, będzie zgnieciony i znowu przestrzenie międzykręgowe się obniżą i wypuklina, która już być może istnieje, się znowu zwiększy do punktu wyjścia, tak? Ale generalnie w skali doby przez pewien czas wypuklina była mniejsza, czyli nerw był mniej skompresowany. Czyli dobrze, generalnie o to nam chodzi, tak? Czyli żeby minimalizować do maksimum ten czas, kiedy dysk wystaje za mocno. I teraz, tak jak powiedziałem, to jest granie na zwłokę, to nie załatwia sprawy, natomiast no i tak wszyscy kiedyś umrzemy. <laughs> Więc generalnie to jest takie właśnie działanie, żeby nam nie utrudniało to cholerstwo robienia tego, co lubimy. Wiadomo, że później każda kompresja kolejna osiowa, nie tylko jak chodzi o ciężary, tylko wszystko, co się dzieje w pionie, bieganie, skakanie i tak dalej, też spowoduje, że kompresja będzie zwiększona, dysk się znowu tam troszkę uwypukli i później znowu kompresję, na którą byliśmy narażeni w ciągu dnia, wieczorkiem sobie równoważymy paronastominutową, parominutową nawet sesją leżenia na takim stole. Zależy od przypadku i zależy od tego, jak bardzo, jak dobrze jesteśmy w stanie się rozluźnić. Teraz, co ważne, na takim stole nie należy wisieć pionowo, dlatego że paradoksalnie, mimo że trakcja działa silniej, że naciąg jest silniejszy, kręgosłup się rozciąga mocniej, gwałtownie jakby wzdłuż osi, to powoduje obronę mięśniową i mięśnie się zaciskają wokół kręgosłupa i No trakcja jest w sumie niemożliwa, tak? Natomiast jeżeli jest to kąt tam 30 stopni, powiedzmy 45, nieduży, to jest on mimo wszystko wystarczający, żeby doszło do jakiejś tam siły, do jakiejś tam trakcji. Trakcja działa z pewną siłą. Natomiast jest to jakby niezauważone przez nasz mózg i mózg nie włącza mięśni odpowiedzialnych za obronę przed rozerwaniem kręgosłupa, tak? Czyli taki kurde, no, jakby to powiedzieć, po cichu robi swoje, tak? Czyli spędzenie paru czy parunastu minut w takiej pozycji, gdzie jest tam 30, 40, ja stosuję teraz 30 stopni i wystarczy w zupełności. To jest wystarczający kąt, żeby ta trakcja działała, te kręgi się od siebie odsuwają, ciśnienie z dysku schodzi, a jest to na tyle małe obciążenie, że mózg jakby nie rejestruje zagrożenia dla kręgosłupa i nie włącza odruchów obronnych, nie włącza napięcia, więc działa. Wiem po sobie, korzystam z tego już dość długo. Tak jak mówię, nie leczy tematu stopro, ale pomaga, przydaje się także każdemu dyskopacie, a także każdej osobie, która uprawia tam sport na wyższym poziomie i obawia się problemów w przyszłości z kręgosłupem. Polecam sobie zainwestować 500 do 800 zł maksymalnie w taki stół, postawić sobie go w pokoju, czy tam w kuchni, czy w łazience, gdzie kto lubi, i sobie z tego stołu korzystać. Jest to wydatek, no, 5, 8 stów, ja dałem 8 stów, ale ja kupiłem taki bardzo duży stół, taki z maksymalnie chyba tam do 180 kg, bo jestem ciężki, więc nie chciałem sobie oszczędzić, tylko chciałem kupić najporządniejszy, jaki tam był. Ale dla normalnego człowieka tam z wagą 100 czy to 100 parę kilo, to widziałem tam takie stoły do 120 kilo chyba po 5, 5,5 stówy, jak tam wtedy szukałem, więc nie jest to jakiś kosmiczny wydatek, a myślę, że warto spróbować, może pomóc, nie? Dobra. 17, prawie 18 minut gadania, czyli uwinąłem się szybciej niż ostatnio. Myślę, że takie podstawowe kwestie związane z dyskopatią już wszystkie poruszyłem, aczkolwiek jeżeli mi tam coś jeszcze przyjdzie do głowy, albo jeżeli macie jakieś pytania jeszcze inne, na inne tematy związane właśnie z tą przypadłością, to piszcie w komentarzach. Ja to na pewno wezmę pod uwagę i coś skręcę w najbliższym czasie. Tyle! Dzięki za uwagę i pozdro!